Wczoraj byłam na basenie i kąpałam się na flamingu.
O ciebie też mocno coś. Dobra. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. I dzisiaj będzie zabawa w pik, jest ze mną Kinia.
Cześć.
I dzisiaj się urlopujemy. Gorąco jest, mamy 24 piki, zwykłe 81+. Kinia będzie otwierała 93+, oby było coś dobrego. I za ligę weekendową. Kinia jest dzisiaj wielką fanką Realu Madryt. Jaki jest twój ulubiony klub?
Manchester United.
No i widzisz, i wywaliło nam serwery, ale to spokojnie, my sobie nagrywamy dalej. Niestety internet, ale to złóżmy na Kamila, że ten internet niestety to jest Kamila i chodzi jak chodzi. Ulubiony piłkarz?
Ronaldo.
No, wiadomo, nie?
Cristiano Ronaldo.
A my jak tylko połączymy się z serwerami, to ruszamy z pikami. A dzisiaj, zanim się to załaduje, to jeszcze mogę wam powiedzieć, że liga weekendowa była kończona w piątek, przed wyjazdem na urlop, czyli w jeden dzień. To nie jest dobry moment do nagrywania, ale 11.8 zrobiony, czyli dwa piki będą. Jesteśmy w trybie offline, czyli musimy sobie teraz zaczekać, aż nam się to wszystko ładnie połączy. To my się zrelaksujemy zimnym napojem, zdróweczko, a ty się ładnie nam ładuj. Po krótkim oczekiwaniu dobrnęliśmy, że możemy dalej otwierać, przynajmniej na chwilę. Nie wiem, jak to długo potrwa. Zaczęły się wakacje, czyli może dlatego internet źle chodzi. Nie wiem. Gdzie jedziesz, Kinia, na wakacje?
Na razie nigdzie.
Nad basen do siebie.
<laughs> Tak, zgadza się.
To w sumie niedaleko, ale to można pojechać rowerem. Dobra, dopóki to wszystko jeszcze chodzi, odbieramy nagrody za 11.8. Piąta ranga wbita. Dwa player pick, otworzysz sobie ty jednego, ja jednego i to też będziemy się pojedynkować. Dwie paczki, 30 koła i tak. Pierwsze rzędy to będzie wszystko 81+. To sobie najpierw otworzymy. Na końcu chyba nam dali to, co chciałem. Idealnie. Na końcu jest 91 za ligę weekendową i to 1 z 4, 93. To będziesz Kinia otwierała ty. Czyli najpierw otwieramy tutaj.
Wybierz mi to.
Tu najpierw sobie wszystkie, możesz z pierwszej listy wybierać, którego chcesz. Otwierasz A, który chcesz. A, pierwszy od razu wybrać, dobra. I twój, twój 86. O, powiem ci, z grubej rury zaczęłaś. Ja spróbuję sobie otworzyć może tego pika. Czy pobijemy 86? No nie. Czyli pierwsze jest już 1-0 dla ciebie. Ja wam oczywiście to potem wkleję, nasz wynik, ale ja sobie zapisuję, żeby sobie po prostu nie pomylić. Wybieraj sobie dalej.
O, co takiego?
To nie? To na boki, możesz sobie tymi. Możesz sobie strzałkami na dole.
Ja lecę z ostatni.
Ostatni. Dobrze. Daję ci 83. 83 to jest do pobicia. Ja wezmę sobie tutaj.
84, mamy remis. Dobrze. 1 do 1. Wybiera dalej. Na razie Kinia trafiła walkout, także to w pierwszym strzale. Kolejne podejście. 83 Axel Witsel, który jest przymierzany do Atletico Madryt. A ja sobie wezmę drugi. 83 do pobicia. 85 Edeni. 1-2 Kinia. Zmobilizuj się teraz, musisz jakiegoś zmienno... Czekaj, jeśli robimy tak, że jeżeli trafimy zmiennokształtnego jakiegokolwiek, jest ciężki do trafienia w pikach, to plus 2. Dobra? No i git. Uuu, 86, czuję remis. A wezmę koło ciebie może. I zobaczmy. No nie, no bez podjazdu. 2-2. Kinia, dobra walka się szykuje. 84. No to jest do pobicia, aczkolwiek to jest dobry wynik. Ja sobie wezmę może tutaj. I... Czyli mamy remis. Czyli mamy remis. Czyli po jednym punkcie. 3-3. To ostatnie z tej strony oczywiście. O, ja pier... No! Kinia! To jest właśnie karta zmiennokształtna. I to nie byle jaka. Piękny strzał.
Widzisz?
Szatopa teraz. Jaki strzał. Kinia już ma 2 punkty przynajmniej. Ja tego nie pobiję. Ta karta jest warta, Kinia, pół miliona praktycznie. Oj, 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 jaka karta do zabawy.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. No to nie, no ja to otwieram, ale no, ja tu nie mam podjazdu. No, nie ma szans. No tak jak mówiłem. No, Woland, czyli 2 punkty dla Kini. Czyli Kinia ma 5, ja mam 3. Nie no.
Jeszcze jedna została teraz.
Nie, nie, poczekaj, to sobie teraz tak. No dobra, no przejdziemy, bo to był ten.
To mogę otworzyć?
Możesz. I zaraz przejdziemy sobie na stronę. 83, ale ja mam 2 punkty do odrobienia już. 83 i przechodzimy teraz na tą stronę. Tylko tutaj ostatni nie będziemy otwierać, bo to jest za ligę weekendową. To za chwilę.
Dobra.
Czyli teraz ja. Ty masz 83, to ja zrobię sobie tu, żeby było takie oddzielenie. 84, no odrabiam, ale to będzie ciężkie. No nie no, takiego potężnego, zmiennokształtnego. 5 do 4. No i teraz to wszystko w tą stronę otwieramy.
Oj.
No, nie przejmuj się. Ale zmiennokształtny, kapitalny. Dla mnie to już wygrałeś ten odcinek. 83 do pobicia. No to ja co, no próbuję to jakoś odrabiać, no. Remis. Kurde, 6-5. Dawaj Kinia, ale ten zmiennokształtny Adama Traore.
Ja pierdzielę. Nie no widzowie, no co tu się dzieje, no. Jak ja mam to wygrać? Marko Arnautowicz, no on będzie dużo tańszy od Traore, no ale to jest kolejny zmiennokształtny. 40 tysięcy. Nie no. Kolejne dwa punkty, no może ja chociaż jednego, ja też bym chciał. Ja mam Manchester. Ja bym chciał Ronaldo trafić. No oczywiście, że przegrywam. Jest już ile? 6, 8, 5. Nie no. Kłopoty. Kłopoty, widzowie. Dwa walkouty w jednym. Aha. Ja dzisiaj masz dobrą rękę, widzę. Może ja chociaż też bym chciał zmiennokształtnego. Oczywiście, że nie. Ibrahimowicz. Co tam miałeś? 8-6. Dalej przegrałem. Ale deklasacja 9-5. Już przegrałem, chyba że trafię teraz zmiennokształtnych. To jest raczej nierealne. 83. Dobra, Lemar. No daj mi coś. Jednego. Pewnie, że nie. Ile miałeś?
52?
3 Lemara. Dalej przegrałem. 10 do 5 przegrywam. Ej. 83 Kowacić. No i chociaż na osłodę, jakiś walkout. Już nie chcę nawet zmiennokształtnego, bo nie trafię, ale walkout. Dobra, wygrałem. 10, po pikach jest 10 do 6, czyli już praktycznie przegrałem. Ale popatrzcie, bardzo fajnie, 81 plus. Bo to, że dwóch zmiennokształtnych Kinia trafiła, to już swoją drogą, gdzie Adama Traore jest naprawdę potężny. Ale jest tak, tu jest walkout na dzień dobry, tu jest prawie walkout, tu jest kolejny walkout, to jest 2. I tu mamy jeszcze jeden walkout, czyli 3 walkouty, 5 walkoutów z dwoma zmiennokształtnymi. To jest naprawdę konkretny wynik, ale o ile Arnautowicz kosztuje 40 tysięcy, pod przepałkę będzie, no nie oszukujmy się. Ale Adama Traore, to już ja sobie nim pogram. To jest naprawdę dzik. Na skrzydełko? Myślę, że tak. Myślę, że to będzie moje nowe skrzydło. Chociaż z przodu. Ile on ma? Gwiazdki? 4 na 5. Oj, oj, oj. Dobra, to chowamy. I teraz nam został... A, duplikat Wolana. To szybko sobie go zamienimy. Nie mamy, no to go sprzedamy. I teraz tak. Teraz pojedynek na ligę weekendową. Oczywiście ten pojedynek już tak przegrałem, bo tego nie mam szans odrobić. Ale jeszcze mogę jakoś to zniwelować, te straty.
Teraz ja?
Tak, te pierwsze dwa. Jeden albo drugi. Ten albo ten. To jest za ligę weekendową.
I weźmiemy 95 Alissona, bo tego czerwonego Courtois już mamy.
A to jest dobre, czy nie?
Courtois u mnie będzie bronił. Overallowo bardzo fajny, ale za ligę weekendową ostatnim czasem się nie opłaca grać. Nerwów więcej zjesz niż te piki są warte. 95 do przebicia. No i oczywiście, że tego nie przebiłem. Przegrałem kolejny. 11-6. Kończy się ten pojedynek na nasze piki. Wybieramy oczywiście Nuno Mendesza. Może sobie nim pogram, jakbym dał Marquinhosa na środek. Ktoś pisał w komentarzach, żebym pokazał skład. Pokażę. Jakim składem kończyłem ligę weekendową. Fajny ten gościu jest, tylko że ja mam tam Cancelo, który mnie ostatnio, delikatnie mówiąc, denerwuje. No i Kinia, czyń honory. Ostatni i tu jest tak. Team of the Season lub drużyna zmiennokształtna pierwsza. Można trafić Messiego, to jest najlepsza opcja, ale to jest bardzo trudne do trafienia. Ale co będzie, to będzie. Ty już dzisiaj swoje trafiłaś. Adama Traore jest. I mamy do wyboru Kalidou Koulibaly będzie raczej. Bo Haalanda już mamy, już posiadany jest, 95. Piłkarz raczej nie do gry. Znaczy, Kalidou Koulibaly jest fajny, ale mam lepszych obrońców, więc wybieramy Kalidou. I co? No fajnie, no 9-5, 9-5, 9-3. Jest też pik z ikoną. Zobaczę, może zrobimy ten pik z ikoną, ale to oczywiście nie dzisiaj. To do klubu i otworzymy sobie jeszcze kilka paczek. No to ja teraz otworzę tą złotą. W sumie nie wiem, czy moja nie jest lepsza, bo ma gwarant, o właśnie, o tym miałem mówić, że gwarant jest 82 i mamy 88. No to teraz którą chcesz? Możesz sobie to nawet ostatnio otworzyć. To jest gruba paka Ultimate, chociaż ostatnio naprawdę z tych paczek nie oddaję. Czy to się zmieni? Oczywiście, że nie. Paczka Ultimate, najdroższa, jaką możesz dostać za Ligę Weekendowej, ty dostajesz Moratę 83. Yeah. Taką drużyną kończyłem ligę weekendową. Tu oczywiście jest koncepcyjny Cristiano Ronaldo 93. Sprzedałem go na dwa ostatnie mecze. Trochę mi z tempem nie dojeżdżał, aczkolwiek teraz potrafię Kini, raczej to tempo będzie dojeżdżało, bo ma 99 Traore, 93 fizyczności. <laughs> Może być naprawdę ciekawe. Jeszcze nie wiem, jak ja to ustawię. Naprawdę nie mam pojęcia, jak ja to ustawię, ale to spokojnie. I często, praktycznie zawsze, w ostatnich, żeby wam teraz nie skłamać, 10 meczach puszczałem w 60 minucie na atak Fatiego i Rodrigo. Co oni robili robotę, jakie to są fajne karty, naprawdę. Nie wiem, jakoś to postaram się poustawiać. Kini teraz oczywiście będzie grał, bo ten Traore jest naprawdę dzik. Nie wiem jeszcze, jak to wszystko posklecać, ale tym Traore, no trzeba nim zagrać. Trzeba nim zagrać, bo naprawdę wygląda kosmicznie ta karta. Więc się pobawimy. Nie, Kinia?
Tak.
Trzeba się nim pobawić. Tak, jeszcze wam raz pokażę. Tak to wyglądało. Courtois na bramce, naprawdę kocur.
Wysoki, łapał naprawdę bardzo dużo takich sytuacji. Perisiciem zagrałem chwileczkę, ale to jednak nie jest mój typ piłkarza. Fodenem grałem. Jak to postaram się na następny odcinek poukładać to jakoś wszystko i wam pokazać. Jak to mniej więcej będzie teraz wyglądało, jak to będzie próbowane. Arnautowicz pewnie nie, ale zapewne, nawet na pewno Traore będzie testowany, bo jest dzikiem. Także Kinia 11-6, wygrywasz, żółwia zbijam, gratulacje. Easy, nie? 11-6, dwóch zmiennokształtnych trafionych. No co ja mogłem? Co ja mogłem? Nawet bez zmiennokształtnych bym przegrał, więc... Po co ja to ustalałem w ogóle, że można 2+ dać? Byłyby mniejsze baty, a tak? 11-6, ale może coś doda jej ciekawego, to zrobimy jakiś rewanżyk, nie?
Tak.
Może zrobimy rewanżyk, zobaczymy. Także, no co, dzięki za oglądanie, dzięki za odcinek, Kinia. I co, do następnego, trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.